Dzień dobry. Nazywam się Lena Szyriajewa i witam wszystkich na moim kanale. W ubiegłym naszym spotkaniu pokazywałam taką oto ozdobę, która zrobi, którą zrobiłam z ametystu. Bardzo zadowolona z tej ozdoby, bardzo ładna, bardzo piękna ona mnie wyszła. Zresztą może zostawię link ubiegłego filmiku, żeby tam można było zobaczyć, tam jest zdjęcie i ja opowiadałam, jak można zrobić tą ozdobę, jakie materiały użyłam. I mówiłam, że będę robić bransoletkę jeszcze do tego kompletu, bo jest ozdoba, je, są kolczyki, bardzo piękne wyszły też kolczyki. I prosi się, żeby była jeszcze bransoletka do tego, prawda? I żeby zrobić tą bransoletkę, to trzeba użyć ten element, który był zrobiony, który był tutaj jako ozdoba też tego, te, tego naszyjnika. I będę robić właśnie bransoletkę i chciałabym Wam pokazać, jakie materiały tutaj zużyła, jak im łączyłam. Tutaj nie ma nic tajemniczego, to nie jest jakiś tam ścieg czy coś, tylko żeby zrobić tako, taki element. I zdecydowałam się, że zrobię ten element, użyję tutaj te, te materiały, które już przygotowałam i połączę później tak samo tą bransoletkę, będzie element, a później będzie łączona takim sznurkiem, który wykonałam ściegiem kwadratowym. Kogo to interesuje, to proszę zostać ze mną. Każda robota zaczyna się z designu, tak? Myślimy, co zrobić, jakie materiały użyć, jak ich połączyć i tak dalej. I właśnie taka robota zaczyna się z wyliczeń. I tutaj właśnie ja musiała najpierw wyliczyć. Bransoletkę chcę zrobić długością siedemnaście centymetrów. To jest taki rozmiar uniwersalny i dołączyć do niej łańcuszek przedłużający, żeby można było ją po prostu mieć dłuższą. I wymierzyłam najpierw jeszcze ten środkowy element Z tymi kuleczkami, tak? I on mnie zajął pięć i pół centymetra. No i teraz siedemnaście centymetrów. Aha, i jeszcze te kuleczka i karabinczyk będzie też y, miał trzy centymetry. No i wtedy zostaje nam na te, na te, na ten sznurek kwadratowy, zostaje nam tutaj no, siedemnaście minus osiem i pół, tutaj wychodzi znowu osiem i pół, osiem i pół na dwa razy, na dwie strony trzeba podzielić na dwa, wychodzi cztery i dwadzieścia pięć centymetrów na ten sznurek, bo to wszystko trzeba wyliczyć, prawda? No, ja uszyłam ten sznurek, właśnie tutaj on jest cztery centymetry. cztery. No, może doszyję jeszcze jeden krzyżyk tutaj, jeszcze jeden kwadracik, a może i nie. Zobaczę, jak to będzie wychodzić. No i teraz co? Najpierw musimy, muszę, muszę zrobić ten oto, ten koralik, który ma osiem centymetrów, tutaj to te koraliki po sześć centymetrów. I muszę jego właśnie obszyć tymi dwoma elemencikami takimi, żeby to było tak. Zaraz ja sprawdzę, czy to, czy to jest ten rozmiar. Tak, ten. I co robimy? No najpierw tutaj też, <laughs> też trzeba trochę pomyśleć, jak to zrobić. I też przychodzi go matematyka. Tutaj w tym elemencie są dwanaście dziureczek, tak? A ja chcę obszyć jego takimi czterema dróżkami, tak? Cztery. No, zdecydowałam się zrobić cztery. Można było i zrobić sześć, ale to wydaje mi się byłoby za dużo, bo urok tego koraliku, tego ametystu schowałby się w tych koralików, w tych koralikach fioletowych i po prostu on by znikł. A ja chciałam właśnie pokazać piękno tego, tego kamienia. Dlatego zdecydowałam się obszyć tylko czterema dróżkami. W tym momencie chcę powiedzieć, może nie bardzo światło będzie widać, bo na dworze już jest tak pochmurno i ja pracuję z lampami. Ale wydaje mi się, że coś będzie widać. No i ja zacznę właśnie z tego elementu, żeby obszyć ten koralik.
No i co? I tutaj właśnie też narysowałam, że mam dwanaście dziureczek, a cztery dróżki. To wychodzi mi, że te dróżki będę wszywać co dwa otwory, tak? Tutaj wszyję, później dwa otwory pominę, tutaj wszyję i tak dalej. No i właśnie zaczynam. Co dlatego? Ten element nie ma prawej, lewej strony, on jest dwustronny, także tutaj nie, nie musimy pilnować tego, żeby była lewa czy prawa strona. No i co? Obszywam tego, tak? Nie wiem, czy muszę Wam to pokazywać. Wydaje mi się, że to jest bardzo proste. Tym bardziej, że już wiadomo, gdzie wkuwać się, tak? Tutaj muszę zawiązać węzełek i taki, taki koniuszek tutaj zostawić na długość nitki. Oj, na długość, przepraszam, igły, żeby później można było ten koniuszek schować. No tutaj trzeba właśnie zrobić tak, żeby ta nitka nie była bardzo widoczna, bo to niepotrzebne, ona nie będzie zdobić nam tego elementu, tylko potrzebna, żeby przyszyć. I właśnie ten węzełek, tą nitkę zostawię na lewej stronie, tak, bo tutaj będziemy wszywać i w końcu tych nitek nie będzie widać, ale trzeba jednak zrobić, żeby było elegancko, trzeba schować. No i zrobiłam dwa węzełki, umocowałam. I teraz przychodzę tutaj w następną dziureczkę. Właśnie powiem, że ten elemencik bardzo fajny. On jest taki niespotykany, ale no bardzo taki fajny, jakość fajna i różne możliwości można mm, wykorzystać. I jest tak, no jest tutaj, wyszłam z tej dziureczki. I teraz tutaj nabierałam po siedem koralików małych. No i nabieram. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nabrałam.
I wchodzę tutaj w ten drugi, yy, drugi, <laughs> w taki elemencik drugi, tak, żeby nam wyszło takie coś. I teraz wchodzę w następną tutaj dziurkę. Mijam jeszcze jedną. Patrzę, jakby to było. Myślę. Zaraz muszę pomyśleć. Tak, sprawdziłam, czy dobrze jest. Dobrze jest. Weszłam tutaj w tą dziureczkę, jedną, drugą przypuszczam. Wchodzę tutaj w trzecią. I znowu nabieram siedem koralików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I wchodzę tutaj też y, przez dwie dziureczki, wchodzę w trzecią, tak? Podciągam nitkę i wychodzi nam już taki właśnie taki elemencik. No i będę, żeby nie przedłużać Wam czas i może Wam to nie bardzo ciekawe, po prostu chciałam pokazać, jak można użyć takie elementy i stworzyć taki, taką, taki ozdobny element. Teraz będę przyszywać następne dwa i później wkładam koralik i już pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Połączyłam te dwa elementy koralikami małymi. I teraz co? Teraz muszę włożyć tutaj do środka ten koralik, tak? Dlatego tutaj robię taki, poluzuję ten ostatni mnie, tą dróżkę i muszę włożyć tutaj ten koralik. To jest taka sprawa trochę jest. Tak, tutaj po, po, niedobrze powiedziałam, że ten koniuszek schowam tutaj w środku, ale nie, nie dało się, bo ja muszę jego później schować i właśnie muszę jego mieć tutaj na wierzchu. No i teraz tak, trzymam, żeby to nie rozlatało, nie rozlatywało się.
I już mam ten elemencik, tak, środkowy ten. I teraz co ja muszę zrobić? Najpierw muszę tą nitkę zamocować, zamocować to wszystko, żeby te dróżki ten, trzymali koralik w środku, tak? I dlatego wejdę tutaj w te dziureczki znowu. Nie wiem, czy na kamerę mi to się uda. O, jest. Później wejdę tutaj jeszcze. I przejdę już tu i przejdę tymi koralikami. Tylko ta igła mnie tu jest potrzebna byłaby taka okrągła igła, trochę już zaokrąglona, ale udało mi się. I tak podciągam to, to cały czas. No i przejdę na tą stronę i później będę już robić węzełki. Trzeba tutaj mocno y, zamocować. Jest. Tak. I robię tutaj węzełki. Już nie będę wam pokazywać, nie będę zajmować waszego czasu. Zrobię węzełek, odetnę nitkę i dal, dalej pokażę y, dalszą robotę. Wiecie co, przeszłam, wzięłam jednak tą skrzywioną igłę, bo tu są zaokrąglenia i przeszłam tymi dróżkami dwa albo trzy razy nawet, trzy razy tutaj po tych nitkach widać, bo to jednak bransoletka i ten element będzie tak bardziej narażony na mechaniczne takie różne rzeczy, tak? A teraz e, trzeba, e, tak, ten elemencik już jest gotowy. I teraz patrzymy, co nam tutaj potrzeba. Teraz trzeba tak, połączyć te koraliki, później te dwa elementy, jak tutaj, i później już te kuleczka, tak? I to wszystko łączy na pina. Bardzo dobrze, że mam pin właśnie taki mocny i on jest cztery i pół centymetra. Akurat nie pasuje do tego elementu. No i teraz e, najpierw muszę znaleźć dziurkę tutaj w tym koraliku. I to będzie problem trochę, bo no inaczej się nie dało. Nie, będę szukać poza kamerą. Tak, dziurka jest znaleziona. Jest dziureczka. Ładnie to wszystko wygląda. Pin jest prosty. I teraz nawlekamy. Nawlekamy najpierw ten elemencik, później ten koralik, później ten element, Tak, trzymamy to wszystko. I później ten koralik. Znowu, gdzie dziurka? Nie widzę, jest. I później ten element. No i mamy już ten, <laughs> ten, ten taki element, który był potrzebny, tak? Jest identyczny. I co teraz? Te kuleczka, oni, można ich rozłączyć, dlatego ja nie przejmuję się imi. Później ich rozłączę i pod, podpinam, podepnę tutaj. A teraz po prostu muszę zrobić tutaj pętelkę, tak? Dlatego nie będę obcinać tutaj nic. Chyba długość tego pinu. Spróbuję tak od razu. Pin jest bardzo mocny, ten fajny. Ale nie mam narzędzia tutaj na stole. Zaraz przyniosę narzędzia. No mam takie narzędzia z takimi cienkimi końcówkami. Chyba zużyję takie, które jest tutaj bardziej grubsze. No i robię pętelkę. Co ja dlatego robię? Odchylam to. I teraz robię pętelkę. Muszę zrobić ładną taką fajną pętelkę. No jest. Jest fajna pęteleczka. I teraz <clears throat> tylko musimy zrobić tak, dopilnować tych pętelek, żeby oni byli w jednej płaszczyźnie. Bo inaczej jak to będzie na bransoletce, jak tutaj tak, a tu nie patrzy w inną stronę. I dlatego ja biorę i wyrównuję ich, żeby tak oni stali jednakowo. Tak to powinno być. Tak to powinno być. No i co dalej? Dalej biorę te kuleczka, dobrze, że ich mam. Oni takie w kolorze takiego, takie szare oni są. Roztyguję ich, <laughs> rozłączam i wkładam tutaj i od razu wkładam do tego.
Po prostu w tym pierwszym kwadraciku wchodzę w pierwszy kwadracik, tam jest też taka dziureczka, znaczy nie, nie dziureczka, tylko tutaj, gdzie łączą się te koraliki, to jest y, przestrzeń taka. Wchodzę w nią i zamykam to kółko, to kółeczko zamykam, tak? Trzeba ładnie tutaj ich połączyć, te końcówki. Tak to powinno być. O. I mamy jedno łączenie. Teraz będę łączyć drugą stronę. No i w sumie tyle, co chciała Wam pokazać, bo nie dokończę do końca, bo muszę przymierzyć. Muszę jednak przymierzyć. Wydaje mi się, że muszę tutaj doszyć jeszcze może jeden krzyżyk do tego, a może i nie. W sumie to wszystko, co chciałam pokazać Wam. Teraz tutaj połączę ten brzeg. No i później tak samo kuleczkami do, tych, do tego ściegu dołączę ten już element karabinczyk i te dwa kuleczka. No i tyle, co chciałam Wam pokazać dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Nie wiem, czy, <laughs> czy zgrabne to wideo wyszło, ale w każdym razie to, co chciałam Wam pokazać, to pokazałam. Życzę Wam wszystkim dużo weny twórczej, dużej twórczej weny, tak powiem. I kogo interesuje mój kanał, bo staram się pokazać to, co robię, przykładam się do tego, nie ukrywam. I po prostu chciałabym, żeby moja wiedza, bo mam już sporo <laughs> tych doświadczeń, żeby po prostu moja wiedza dotarła do kogoś jeszcze, może ktoś właśnie interesuje się albo zaczyna swoją przygodę z tymi koralikami. To jest, to jest piękna robota taka, która uspokaja i daje satysfakcję, bo naprawdę można tworzyć. Jest multum możliwości do popisu, tak powiem, że koraliki, kamienia, te łączniki różne, te różne teraz tyle tych materiałów, że można robić po prostu cuda. I dlatego chciałabym Wam właśnie przekazać te możliwości. No i czekam na wasze lajki, może nawet komentarze, może komuś coś nie zrozumiałe, ale ma, albo macie jakieś pytania, to proszę zadawać, ja będę odpowiadać.
I dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie, za poświęcony czas. W następnym wideo będę pokazywać jeszcze piękną rzecz, którą zrobiłam, tylko tam muszę właśnie popytać u Was rady, bo mam takie, waham się, jak wykończyć tą ozdobę. Ze sznuru amerykańskiego będzie sotoar, bo będzie taka długa ozdoba. Wiem, że we Włoszech noszą takie ozdoby, one są bardzo popularne. Może będą i w Polsce używane, <laughs> noszone. Dziękuję, do widzenia.